Witajcie! Z tej strony RedLuX i no i dzisiaj właśnie wam pokażę, jak zbudować wyrzutnię T N T, ale nie taką zwykłą, tylko taką, która wystrzeli jedno T N T bardzo daleko. No spójrzcie sami. Patrz, wciskam ten guzik i patrzcie, jak daleko wystrzeli. I właśnie taką zbudujemy wyrzutnię. No i zanim zaczniemy, zostaw suba i łapkę w górę, no i wpadaj na Discord. Link przypięty w komentarzu oraz w opisie tego odcinka. Więc zaczynamy. No to więc, na początku budujemy platformę. No to budujemy wysoko jak chcemy. Tym wyżej, tym lepiej i tym dalej. To więc budujemy platformę. Taką jak ja najlepiej, taką, no może na oko tak z trzydzieści kratek w górę będzie git. Bo z dwadzieścia. No to więc tak, mamy taką platformę. To teraz zacznij, budujemy platformę pięć na jedenaście. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. dwa, trzy, cztery, cztery, pięć. To tak, będzie tutaj w tym, po tej rzędzie idzie tutaj dozownik, dozownik, dozownik. I tutaj idzie mechanizm. To więc tak, budujemy. To jest, jak już zbudowaliście takie coś, to przechodzimy do mechanizmu. Teraz bierzemy dozownik. No, doz-, dozownik jeden nie, ale dozownik. Bo teraz stawiamy je tak, to jeden, nie tak, tylko tak, żeby w tą stronę był skierowany, bo wiecie, no, no, będzie pluć w tamtą stronę. Bo tutaj po wodzie leci T N T, zobaczycie. Teraz budujemy tutaj, tutaj budujemy osiem, y, dozowników. dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Tak jak strumień wody będzie lecieć. Następnie budujemy po tej stronie tak samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I sprawdzamy, czy wod-, y, woda wylewa się. Sprawdzamy, czy się woda wylewa i nie wychodzi poza to. To jak tak wygląda, to jest dobrze. Teraz lecimy od góry, zabudowujemy to. Tą wodę, żeby tutaj nam nic nie, wycie-, nie uciekło. Tak ma być. Te-, teraz dajemy dywan. Obojętnie jaki kolor dywan, byle że dywan. Stawiamy dywan właśnie w tym miejscu, bo to, to jest o tyle dziwne, że T N T w tym miejscu zatrzyma i nie bucha i nie wybucha całego mieś-, mechanizmu. Bo ten blok blokuje, e, wyjście tego T N T. No to, mm, tak, to, to trochę dziwnie to wygląda, ale przez to nie wylatuje T N T. To więc tak, bud-, robimy teraz, dajemy guzik. Guzik dajemy w tym miejscu. Tu się pomyliłem, mały wątek, błąd zrobiłem. Powinno być tutaj. Tu się musi tam mechanizm jakoś zmieścić, nie? Więc tak, robimy tutaj, dajemy tutaj w tym miejscu redstone. Pamiętajcie, że na narożnikach dajemy redstone, tak, żeby tutaj, żeby nie było, że tutaj nie jest podłączona i tutaj ci wam bucha albo nie działa. To więc najlepiej wszystko podłączyć i sprawdzić. O tak podłączyć najlepiej. Następnie bierzemy repeatery albo przekaźniki, jak zwał, tak zwał. No to bierzemy tak, stawiamy, powinien być dziesięć. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery. Na maksymalny tiku, patrzcie.
Tak, żeby to było na maksymalnym. Klikamy oczywiście tak, klikamy prawym przyciskiem myszy na przekaźnika, żeby było na y, maksymalnym tiku, czyli tutaj na końcu. I budujemy tak aż do końca, aż będzie z tego dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. No i dziesięć tutaj będzie przy... Może trochę zrobiliśmy źle, mały błąd, bo tutaj powinien być tutaj jeden, jeden blok przestrzeni, pamiętajcie. Yy, to więc tak, tutaj idziemy kłaść teraz kratkę wyżej dozownik. Nie tu, tylko yy, tutaj. Tu były dwie kratki razem. Najlepiej polecam to zabudować, żeby na wszelki wypadek, gdyby T-, żeby T N T nie poleciało tu, ani tutaj, żeby nie zepsuł się mechanizm. To więc tak, jak już tak mamy, to teraz tutaj dajemy tak. Takie coś robimy. Takie tutaj, żeby taki był kawałek odcięty. No i tutaj dajemy właśnie repeater na górze. Bo tutaj mamy dzielić, nie? Ale nie na maksa, tylko tak do połowy. I jak go wciśniemy, teraz tak, tak powinno się prezentować. Teraz wsadzamy do tych dozowników T N T. No to to jest bardzo męczące, albo nie męczące, jak to woli. No to więc teraz tak, pojedziemy teraz do tego T N T. To będzie teraz cięcie i wtedy po cięciu będą zapełnione te dispensery. Więc cięcie. O tak, tutaj już, yy, żeby nie zapomnijcie tego też do tego wsadzić T N T, bo mi się parę razy zapomniało i mi nie wystrzeliwało i mówię, co jest. No to więc polecam to pos-, yy, na jako pierwsze stawić T N T. I właśnie pokazuję, że już wszędzie stawiam T N T. Patrzcie, tutaj, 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 tutaj. Może nie pokażę, bo to trochę zajmie długo. Ustawiam tutaj na górze repeater, pamiętajcie, tak jak tutaj, żeby był. To więc teraz tak, po kliknięciu powinno nam wystrzelić. Sprawdzamy, czy wszystko jest dobrze, czy wszystko jest zabudowane. Sprawdzamy i możemy odpalić. Ja, i wystrzeliło daleko. To więc, jak się wyrzutnia spodobała, to dajcie łapkę w górę. Jak wbijecie pod tym filmie dwadzieścia łapek w górę, to zrobię kolejny film z takiej serii. To więc, naura. Zostaw suba i łapkę w górę, jeśli ci się to podobało.